Bonjour à toutes et à tous.
Witam Państwa.
Cette journée du vingt-huit octobre deux mille quatre est une journée importante.
dwudziestego ósmego października dwa tysiące czwartego roku jest dla nas bardzo ważnym dniem.
En effet, nous sommes aujourd'hui cent quatre-vingt mille, tout autour du monde, à marquer notre engagement et notre détermination pour la sécurité et la santé au travail dans le groupe Saint-Gobain.
To właśnie dziś sto osiemdziesiąt tysięcy pracowników na całym świecie mobilizuje się, aby pokazać zaangażowanie i determinację grupy Saint-Gobain w sprawach związanych ze zdrowiem i bezpieczeństwem w pracy.
Nous sommes cent quatre-vingt mille à répondre à l'appel de notre président Jean-Louis Beffa pour cette première journée mondiale de la santé et de la sécurité dans le groupe.
sto osiemdziesiąt tysięcy osób odpowiedziało na apel prezesa Jean-Louis Beffa o zorganizowanie pierwszego Międzynarodowego Dnia Bezpieczeństwa.
Je suis heureux et fier de marquer avec vous cet engagement vers un objectif commun qui est le zéro accident.
Cieszę się i jestem dumny, że razem z Państwem wspólnie podejmujemy wyzwanie, jakim jest osiągnięcie wyznaczonego celu.
Je voudrais d'abord rappeler deux choses. La première, c'est que notre tout premier engagement à tous, dirigeants, cadres, employés, ouvriers, de préserver notre santé et notre intégrité physique au travail.
Zero wypadków przy pracy. Przede wszystkim chciałbym przypomnieć o dwóch istotnych rzeczach. Po pierwsze, że najważniejszym zadaniem dla nas wszystkich, zarówno kadry kierowniczej, jak i wszystkich pracowników, jest ochrona zdrowia.
C'est de tout faire pour que, en arrivant au travail le matin, nous soyons certains de retrouver le soir nos proches, nos familles, comme nous les avons trouvés.
Trzeba zrobić wszystko, abyśmy przychodząc rano do pracy, mieli pewność, że wieczorem cali i zdrowi powrócimy do naszych rodzin.
Je voudrais rappeler aussi
Chciałbym także przypomnieć, że dla Saint-Gobain dobry zakład to zakład, który ma dobre wyniki B H P.
que chez Saint-Gobain, un bon établissement, c'est un établissement avec des bons résultats sécurité. Et une bonne équipe de direction, c'est une équipe de direction qui a de bons résultats.
To zakład, którego kierownictwo dba o dobre wyniki B H P.
Il y a quinze ans, il y avait en moyenne dans le groupe Saint-Gobain plus de vingt accidents par an.
piętnaście lat temu w grupie Saint-Gobain mieliśmy ponad dwadzieścia wypadków przy pracy dziennie.
Il y a quinze ans, Jean-Louis Beffa a défini la politique sécurité du groupe.
piętnaście lat temu Jean-Louis Beffa określił politykę grupy w sprawach bezpieczeństwa, którą następnie rygorystycznie wprowadzono w każdym przedsiębiorstwie, w każdej branży.
Il a demandé que chaque branche, chaque établissement l'applique avec détermination, avec rigueur. Et Gianpaolo Caccini a relancé cette politique il y a quatre ans maintenant.
Cztery lata temu politykę tę rozwinął, kładąc na nią duży nacisk Gianpaolo Caccini.
Les résultats sont là. Nous avons, pendant cette période, divisé par dix le nombre d'accidents.
I oto wyniki. W tym czasie liczba wypadków przy pracy zmniejszyła się dziesięciokrotnie.
Alors je voudrais d'abord remercier très chaleureusement toutes celles et ceux qui, par leur action méthodique, déterminée, ont permis d'atteindre ce résultat.
Chciałbym podziękować wszystkim, którzy poprzez swoją determinację i metodologiczną pracę przyczynili się do osiągnięcia takich rezultatów.
Ce résultat, c'est le vôtre, c'est le nôtre, à nous tous, ensemble.
To wasze, to nasze wspólne osiągnięcie.
Et en cette journée du vingt-huit octobre deux mille quatre, je vous demande très solennellement un nouvel engagement.
Dziś proszę wszystkich o podjęcie nowych zobowiązań. Naszym nowym, ambitnym zadaniem niech będzie dziesięciokrotne zmniejszenie liczby wypadków przy pracy, jaką mamy dzisiaj.
Nous allons ensemble vers une nouvelle ambition qui est à nouveau d'aller vers dix fois moins d'accidents du travail qu'aujourd'hui, c'est-à-dire cent fois moins qu'il y a quinze ans.
A to oznacza sto razy mniej wypadków niż piętnaście lat temu. Nasz cel, zero błędów, zero wypadków, wcale nie jest zadaniem utopijnym.
Nous allons vers le zéro défaut, vers le zéro accident.
Mamy już takie wyniki u nas, w grupie Saint-Gobain.
Et le zéro accident, ça n'est pas une utopie, ça existe même dans le groupe Saint-Gobain. Quelques exemples.
Na przykład w zakładach Herzogenrath, w branży szkła płaskiego w Niemczech, czy w zakładzie Jandira produkującym zaprawy elewacyjne w Brazylii.
L'établissement de Herzogenrath dans la branche vitrage en Allemagne, ou bien celui de Jandira dans les mortiers au Brésil, ont fonctionné plus de cinq ans sans un accident du travail.
Przez pięć lat nie było żadnego wypadku.
Encore mieux, l'établissement de Stow dans les matériaux de performance au Texas, plus de dix ans, sans aucun accident.
Jeszcze lepszy wynik mają zakłady Stow branży specjalistycznych materiałów technicznych w Teksasie. dziesięć lat bez wypadku.
C'est donc bien possible. Ces trois usines sont trois exemples de millionnaires.
A więc jest to możliwe.
Les millionnaires, vous savez ce que c'est?
Te trzy przedsiębiorstwa to przykład milionerów, czyli firm, w których przepracowano ponad milion godzin bez żadnego wypadku.
Ce sont les établissements qui ont dépassé le million d'heures travaillées sans aucun accident. Eh bien, les millionnaires, il y en a aujourd'hui quatre-vingt-un dans le groupe Saint-Gobain.
Takich firm mamy dziś w grupie Saint-Gobain osiemdziesiąt jeden, a ich liczba wzrasta z miesiąca na miesiąc.
Et ce nombre augmente tous les mois. Alors, comment devons-nous progresser et que devons-nous faire exactement?
A więc w jaki sposób osiągnąć poprawę?
Eh bien, il y a deux types d'établissements.
Co dokładnie trzeba robić?
Tout d'abord, il y a ceux, les établissements, les sites, les pays, les activités qui sont encore loin de l'objectif, dont les T F un sont dix ou supérieurs à dix.
Są dwa rodzaje przedsiębiorstw. Przedsiębiorstwa, zakłady, kraje, które dalekie są jeszcze od osiągnięcia celu. Takie, w których współczynnik T F jeden wynosi dziesięć lub wyższy jest niż dziesięć, co oznacza, że na milion przepracowanych godzin przypada dziesięć lub więcej wypadków, lub też na pięciuset zatrudnionych pracowników przypada więcej niż jeden wypadek na miesiąc.
C'est-à-dire plus de dix accidents par million d'heures travaillées, ou bien pour, par exemple, un établissement de cinq cents personnes, plus d'un accident par mois. Eh bien, toutes les personnes de ces sites, toutes les équipes dirigeantes de ces sites, je dis, regardez autour de vous, ouvrez les yeux et les oreilles, apprenez, comparez-vous aux meilleurs, apprenez chez les meilleurs et travaillez ensemble en utilisant les méthodes éprouvées dans le groupe Saint-Gobain.
Do wszystkich pracowników i kadr kierowniczych tych zakładów kieruję słowa następujące. Otwórzcie oczy, rozejrzyjcie się dokoła, porównujcie się z lepszymi, uczcie się od nich i pracujcie razem z nimi, stosując metody wypracowane przez grupę Saint-Gobain, aby szybko dołączyć do tych najlepszych, z pożytkiem dla was samych, dla waszego przedsiębiorstwa, dla całej grupy Saint-Gobain.
Et rejoignez-les vite, ces meilleurs. Pour vous-même d'abord, pour votre établissement et pour l'ensemble du groupe Saint-Gobain. J'ai souvent entendu dire autour de moi, oui, mais notre métier est différent, nos clients sont plus compliqués, chez nous c'est plus difficile.
Często zdarza mi się słyszeć, tak, ale to inna działalność, u nas to bardziej skomplikowane, u nas to trudniejsze.
Tout ça, c'est sûrement vrai.
To wszystko prawda.
Mais ce que je sais aussi, c'est qu'il n'y a pas d'exception.
Ale wiem także, że nie może być wyjątków.
Dans tous les métiers, dans tous les pays, nous avons aujourd'hui des millionnaires et des sites à T F un égale zéro, c'est-à-dire zéro accident.
W każdej dziedzinie działalności, w każdym kraju mamy milionerów. I zakłady, które osiągają T F jeden równe zeru, czyli zero wypadków przy pracy.
Alors remettez-vous en cause.
A więc przeanalizujcie waszą sytuację, opracujcie i wdrażajcie radykalne plany poprawy sytuacji.
Démarrez des plans d'action radicaux, relancez-vous vers des objectifs ambitieux. N'acceptez jamais l'inacceptable.
Stawiajcie sobie ambitne cele. Nigdy nie akceptujcie tego, czego akceptować się nie powinno.
Et puis il y a des sites qui sont déjà sans accident aujourd'hui.
Mamy także firmy, które już dziś osiągają dobre wyniki.
À eux, je dis simplement, continuez.
Już dziś wyeliminowały wypadki.
Rien n'est jamais acquis une fois pour toutes.
Tym firmom mówię po prostu: kontynuujcie.
C'est une bataille de tous les jours, toujours recommencer. Et puis, d'ores et déjà, attaquer fortement toutes les questions de santé, d'ergonomie, de conditions de travail.
Niczego nie osiąga się raz na zawsze. Jest to codzienna walka, którą codziennie należy zaczynać od nowa. Już teraz zacznijcie rozwiązywać problemy związane ze zdrowiem, ergonomią, warunkami pracy.
Car c'est là le véritable sens de nos démarches. Au-delà de l'objectif immédiat, zéro accident, nous voulons progresser sans cesse sur les questions de santé.
Taki jest właśnie kierunek naszych działań. Poza najważniejszym celem, zero wypadków przy pracy, chcemy pracować także nad zagadnieniami dotyczącymi zdrowia.
Et là aussi, nous nous donnons un objectif ambitieux, zéro maladie professionnelle.
Tu też nasz cel to zero chorób zawodowych.
Cet engagement fort du groupe, cet engagement valable dans tous les pays, tous les continents, sous toutes les latitudes, cet engagement valable pour toutes les activités du groupe, sans aucune exception, eh bien, nous allons le prolonger également dans le domaine de l'environnement avec un autre objectif, le type zéro, c'est le zéro déchet non valorisé à la sortie du groupe.
To duże zaangażowanie grupy. We wszystkich krajach, na wszystkich kontynentach, we wszystkich dziedzinach działalności, które poszerzamy także o zagadnienia związane z ochroną środowiska. Nasz cel to również zero niewykorzystanych odpadów. Chodzi tu o długoterminowe zaangażowanie całej grupy Saint-Gobain.
Il s'agit ici d'un engagement de très long terme pour l'ensemble du groupe Saint-Gobain. En conclusion,
Podsumowując,
je crois que Saint-Gobain fait partie des bonnes entreprises, que nous avons tous bien travaillé.
uważam, że Saint-Gobain należy do przedsiębiorstw odpowiedzialnych, że dużo już zrobiliśmy.
Nous avons aujourd'hui de bons résultats sur le plan de la sécurité au travail.
Osiągamy dobre wyniki B H P.
Et l'ambition que je nous propose aujourd'hui, c'est beaucoup plus que cela.
Ale pod tym względem nasze ambicje są większe.
C'est demain de faire partie des tout premiers, des tout meilleurs groupes industriels autour du monde, faire partie des véritables leaders de ce qui montre le chemin en termes de sécurité, de santé et d'environnement.
Chcemy być wśród najlepszych grup przemysłowych na świecie. Chcemy być prawdziwymi liderami. Tymi, którzy wytyczają drogę postępowania w sprawach B H P i ochrony środowiska. Jednym słowem, chciałbym, żebyśmy byli światowym liderem w tej dziedzinie, tak jak jesteśmy liderem we wszystkich sektorach naszej działalności.
Je vous propose en un mot d'être leader dans ce domaine, leader mondiaux exactement comme nous sommes leaders mondiaux dans nos métiers. Il me reste à vous souhaiter une bonne journée d'échanges, de partage, de progrès faits ensemble.
Życzę Państwu dnia pełnego interesujących wymian opinii i nabywania nowych umiejętności.
J'espère que cette journée du vingt-huit octobre deux mille quatre restera dans les esprits comme un de ces moments où à Saint-Gobain, nous savons mettre l'homme au centre de nos préoccupations.
Mam nadzieję, że dzień ten będzie dowodem na to, iż troska o człowieka jest zawsze w centrum naszej uwagi.
Proszę Państwa, dyrektor generalny Christian Streve zwrócił się do nas dziś bezpośrednio, aby podkreślić znaczenie, jakie dla grupy mają sprawy związane z B H P i ochroną środowiska. Oczekuje od nas dalszych starań i jeszcze lepszych wyników. Wiem, że wiele już zrobiliśmy dla poprawy B H P. Ale to nie wystarczy. Wszyscy musimy zrozumieć, że bezpieczeństwo i jedna praca i ochrona środowiska to zagadnienia dotyczące każdego z nas. A zatem należy dołożyć wszelkich starań, aby polskie firmy były przykładem dla innych, aby znalazły się pośród najlepszych firm grupy na świecie. Wiem, że mogę na wszelkich z Państwa liczyć.